Są z tej strony Tomcio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5. Teraz robimy w sumie odcinki takie poboczne. Będziemy robili. Znaczy poboczne. Będziemy robili teraz odcinek, robiliśmy w poprzednim odcinku przygotowania, znaczy misje poboczne, zrobiliśmy remont auta. No i w tym odcinku robimy teraz misję przygotowania do napadu. Napad za napadem. Trochę śmieszne. Lecz prawdziwe. Ogólnie znalazłem auto na poprzednim odcinku, które możemy sobie schować w jakimś miejscu i... O kurde, przepraszam. Nie zdążę mikrofonu włączyć. Możemy schować i zadzwonimy sobie do Michaela. Okej. Sobie je schowamy. Ja mam najlepsze miejsce właśnie na chowanie aut. Mi się wydaje, że to jest odpowiednie miejsce. Dobra. I teraz kontakty i muszę znaleźć Michaela.
Hey, I got a ride for our getaway, homie.
Well done. Where's it stored?
Pacific Ocean.
Pacyfik. Dobra, skoro już tu jesteśmy, to kupimy sobie maski. Więc dobra, skoro już tu jestem, kupimy sobie od razu maseczki. I zmienimy się w Michaela, bo Michaelem też dawno odcinka w sumie nie było. Więc możemy w sumie jeszcze Michaelem pograć.
Nie, po prostu też on ma worek, ale
A zakup maseczek jest gdzieś tam.
Hell yeah!
Dobra.
Peace, dude.
Para para pa pam param pam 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 para pa pam param para pa pam.
Cocksucker!
Dobra, i gdzie są te maseczki? One są gdzieś tam na końcu, nie? Ten sklep z maseczkami.
Like me to take you out, baby?
O, już go widać. Wiem, że już umierasz, Franki, no ale dobiegnij do końca, się zmienię. Dobra, odpocznij. Zasłużyłeś tym chyba na odpoczynek. Więc... To jest ten sklep, kup 3 maszki. I czy one są podpięte? W sumie ja bym zrobił save'a w tym momencie. Oczywiście nie mogę.
No nie, bo tak ma.
Oni coś tam pokazują na kamerkach
Kup maskę dla Franklina.
opóźnienie.
Dla Franklina to chyba raczej pasowałaby jakaś czaszka. Moglibyśmy mu kupić, choć w sumie...
Ale
O, ta jest fajna.
na tygodniu musisz
No to już nie. W sumie możemy kupić dla Franklina coś takiego. Kup maskę dla Michaela. Michaelowi bym szczerze kupił nie głowę świni czy coś takiego. Ja bym mu kupił tak szczerze to?
Nie wiem, jak ja z kimś jadę, ja muszę gryźć.
Biała hokejowa. Albo mu kupić również normalną maskę. Albo dajmy mu czaszkę i dla Trevora małpa. Dobra.
Ale wczoraj tak dosłownie tak,
Teraz musimy do nich chyba zadzwonić. Nie. Maski. Dobra. Misja z maskami jest ogarnięta, więc teraz zmienimy się po prostu... A, konferencja.
I handled the mask, man.
4 minuty już, szybko idzie.
Don't worry about it.
Chcę ogarnąć wszystko, żeby w następnym odcinku ogarnąć już po prostu temat z napadem. Ogólnie Trevor ma najwięcej misji, nie? To jest szok. Weźmy się, zmienimy w Michaela, bo dawno nie graliśmy Michaelem. Cały czas gramy tym Trevorem i Trevorem.
ja to czuję się bardzo dobrze. Nawet za dobrze.
Dobra. O kurwa, Michael.
Jak jest
Czemu nie mogę sprzedać wszystkich tych twoich garniturów?
On się wiedział, że
O Boże, Boże, stroje. Weź jakiś fajny strój. Weźmy jakieś, nie garnitury, okulary.
a ten przypadkowy
Masz sportowe? Nie. Okulary też nie masz. Uliczne. No to weźmy okularki.
kuzyn nawet proponował, nie strzelał, tak ogólnie mi powiedział, lub lepiej było, jakby z nami schody były.
Kurtki nie, maski... O, maski nie. Spodnie. Masz shorty.
Nie.
A, matko.
Ja mam tak, ze sportowych ze szkoły.
Będzie ta pomarańczowa. Koszula nie.
Kategorie, klasa pierwsza, druga, trzecia, bla bla bla.
Weźmy jeszcze buty.
I tam masz kanały głosowe.
Nie mogę ci buty ogarnąć?
Właśnie o to chodzi.
A to szkoda. Pewnie butów nie masz.
No.
Ech, będziemy musieli coś tobie wykombinować.
Tak było o wiele lepiej.
Tam jest to miejsce z jogą. Ale nie będziemy się to bawić. Weźmy sobie wózek.
No to
Jaki to jest wóz? Od Amandy czy twój? Od Amandy. To jest samochód. Więc nie będziemy go tuningować. Kiedyś tuningowałem wszystkie samochody, nawet od Tracy. A teraz mi się po prostu nie chce. Mamy tutaj Federal Investigation Bureau.
No na pewno by się cieszyła, że uczniowie muszą
Wiecie co? Dajcie mi chwilę. Muszę sobie... Mam fajny pomysł na... Ten.
Do widzenia.
No. Na nazwę.
Ile 100 tysięcy.
F. I. B. VIP. Kurde, super chyba się nie wyłączył, nie? Którą mamy około minutę 7 pewnie, nie? Tak, 7:30. Dobra, my pojedziemy tutaj zrobić tą misję. Fajna muzyka leci. Pały gonią ludzi. Dobra. Dobra, fajna muzyka leciała, ale już się skończyła. Okej. Ale mówię, nagrywanie na zapas odcinków to jest zarąbista sprawa. Bo mogę sobie właśnie pozwolić właśnie nagrać kilka odcinków i później sobie je powrzucać kiedy chcę, nie? Na wtorek mam Rocketa, nagrałem jeszcze przez cały luty. No jak mówię, jest 14 stycznia, nie? To ja mam już odcinki na cały luty i styczeń do końca. Więc mówię, no to jest naprawdę zarąbista sprawa. W sumie mógłbym te odcinki, te 6 odcinków takich głupich, niepotrzebnych rzucić coś innego. Bonusowe odcinki, myślałem o Farmingu 17, bo po prostu nagrane jakieś odcinki i tak sobie myślę, że może. Dobra. Kup 3 kombinezony.
Aż taka cisza naokoło, że ja się
Hello.
Aha, kombinezony są tutaj.
We have lots of options for the mature gentleman.
Powiedz mi.
I kup kombinezon dla Michaela.
Oto dźwięki podczas.
Aha, są kombinezony, więc tak, ja bym proponował zielony dać Franklinowi. Taki?
Nie wiem, tak?
Dobra, niech będzie dla Michaela, niech będzie dla Franklina, niech będzie dla Trevora.
Is there something in particular you're looking for?
I opuść Among Us. Ale skoro tu jestem, to bym sobie jakąś kamizelkę chętnie. Taką kamizelkę kupię. Jakie mam bronie? No właśnie, my w ogóle broni nie mamy.
Woda.
Ejajajajajajaj. Kup karabin snajperski. Na razie po prostu kupmy, nie?
All I ever wanted to do was sell firearms.
Tu pełne. Pełne, magazynek, pełny. No właśnie, przydałoby się nam właśnie granatnik. I RPG się nam bardzo przyda. To w sumie jest tyle granatów nie potrzebuję, pistoletów również nie potrzebuję.
There we are, all yours.
Bluz w sumie nie będziemy kupywali, ale jakieś okulary, które można byłoby ogarnąć.
Hell of a selection, isn't it? Everything in here has been personally tested by yours truly.
W sumie te nie będą brane. Dobra. Kombinezony robocze ogarnięte. No i teraz musimy ogarnąć kolejną misję.
All right, boiler suits are taken care of.
Okej. I teraz ja bym ogarnął tak szczerze. O kurna. Terapeuta. Ej, zrobimy tak. To jest... Nie, to jest ten. Śmieciarz, nie?
Myślałem, że auto nie będzie.
Dobra. Ogarnijmy sobie śmieciarza. I będzie spoko. Jeśli słychać muzykę, to bardzo przepraszam. Ale dobra. Siostra na głośniku słucha muzyki. Możliwe, że będzie to słychać, ale nie wiem. Tam chyba jest ten śmieciarz. Co sobie mi się pamiętam. Ogarnijmy i pojedziemy do terapeuty. Kurna.
Pojedziemy do terapeuty, porozmawiamy z terapeutą. I ostatnio przygotowaną misję zrobimy Trevorem, żeby każdy po prostu coś od siebie dał. Franklin zrobił dwie misje, Michael zrobi dwie misje i Trevor po prostu zrobi jedną misję. I mi się wydaje, że to może być sprawiedliwe. Rzecz, bo no troszeczkę sobie, bo przygotowania to wiadomo, no każdy musi sobie coś od siebie dać.
I like this car!
Chciałem skoczyć, ale teraz się zorientowałem, że tu trzeba tak przez ten most pojechać. To jest śmieciarz, coś mi się pamięta. Śmieciarz, no znaczy, że ten, no wóz ze śmieciami. Jak go się nazywa? Ta śmieciarkę, no. O, gościu, faktura.
Hey, I'm taking over your route for you. You fucking idiot!
Dobra, i na parking VIP mam jechać. Oczywiście zgubić po drodze muszę pały. Ale biegnij. Dobra. Zobaczmy. Czy uciekniemy, czy nie? To może być bardzo interesujące. Proszę, ucieknij. Proszę, żeby oni nie byli tacy mądrzy i tutaj nie weszli.
Suspect last seen in East Mirror Park.
Od tyłu weszli. Zobaczmy, jak oni tu ogarną.
Nowhere to run! Give it up! Where's my cover? I've got you covered!
Grzecznie. Już myślałem, że ach, nie znajdą mnie. A te gnojki jeszcze do mnie strzelają, nie? Ale ten wóz nawet nie jest mój. Ja go ukradłem. Czemu strzelacie na wóz, który musicie w sumie odebrać? I czym jakby policja w GTA była mądra, to po prostu mnie olała i po prostu wzięłaby tę śmieciarkę i sobie by pojechała po prostu, nie? A tak po prostu mnie będą gonili. Frajerzy.
On my way.
Motherfucker! Oh, no, fuck.
Garbage truck's at the lot. Ah, shit.
Ogólnie się teraz skupiłem na tej jaździe, więc się nie odzywałem. <sighs> Którą mam minutę? 20. Spoko. No, Michael. No, depnął jej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc spoko, spoko. Pełte zło. Hehehe.
Well, you've made it in the end.
Yeah.
Please, take a seat.
Hey, you mind if I don't, Doc?
No, do as you like.
Yeah, thanks. Oh, man. Man. Man! You know what? Look. I'm just gonna take off. I'm not in the mood for this shit. This fucking bullshit.
As you wish, Michael.
Can I ask you something, Doc? I mean, you're a wise, kind, know-it-all kind of guy.
<laughs> Go ahead.
Do you believe in evil?
No. No, I don't. I'm a man of science. Evil is a construct made by people who wish to indulge childish fantasies or by people who wish to judge others. It all comes back to the father-mother syndrome, which is what we spent last year on.
Yeah, well, you obviously never met my old buddy. We call him Tony.
I thought he was called Trevor.
Oh, shit. That's right. I forgot I told you about him. God.
No, don't worry. Everything you tell me is in strict confidence.
Didn't you tell me that if I turned things over, started again, that the universe would find some way to forgive me? Wasn't that you?
And have you turned things over?
Well, no. I mean, not really. But that's not the point. I mean, I wanted to. That is the point.
What's been going on exactly, Michael?
I think you'll call this a bad relapse.
Relapse is a vital part of recovery.
<laughs> Yeah, that's a hard one to explain. <sighs> The FIB is making me, let's just say one man's patriotism is another man's atrocity. My old pal Trevor, he's got me stealing nukes or some shit off government contractors. My wife's left me, my kids too. My fucking son drugged me. I tried to kill a yoga teacher.
You're giving me facts. You're not telling me how you feel. I worry about your emotional health, Michael. Anything else you want to tell me?
<sighs> Yeah. <clears throat> Even on the way over here, I think I killed someone. And you know what? I don't care. I'm sick, Doc. I'm a sick, hypocritical fuck.
I agree, which is why you should really bulk buy a batch of sessions.
I just don't like myself very much, Doc. And that's the truth.
What about your sexual problems, Michael?
<sighs> I've been well. I mean, I've had thoughts, but I've been good. <sighs> Not a single problem.
We all have thoughts, Michael. Not acting on them is real progress.
If <sighs> I could just get all these people off my back, Doc, I'd be doing a lot better.
Fascinating. You may actually be a rare combination of a sociopath and a deluded psychopath. Either that or a more classic case of a weak pup who was weaned too soon by an angry mother.
What the hell does that mean?
It means that's about all we have time for. I really want you to work on yourself. Think about the person you'd like to be and really obsess about it. Next week, I'll tell you how to become that person. And remember, brother, we're all rowing together. Now, cross that ocean. Oh, by the way, your insurance ran out. Listen, I don't suppose you could pay cash from now on. If I'm hearing correctly, you've clearly got some.
Yeah, okay.
Close the door on your way out. And buddy, chin up, okay?